Więc tak wygląda sala treningowa. Tutaj, jaką mamy na Florydzie, trzy boiska. Zwykle trzy są używane na treningu. Wiadomo, że tutaj wyświetlane są zwykle statystyki z treningu, plan treningu na tej tablicy. Więc tak jak mówię, sala treningowa, sale meczowe są inne. Zwykle zespoły mają tutaj osobne sale mniejsze, gdzie mają te sale do własnej dyspozycji. Nie ma tu innych sportów, które trenują. Jest tu czysto siatkówka. Jak widzicie, tutaj dziewczyny są na ścianie, które zdobyły jakieś wyróżnienie, nawet są olimpijki. A jak widać tutaj Kelly Murphy, brązowa medalistka z Rio 2016, numer 12 i te większe dziewczyny inne, które zdobyły jakieś wyróżnienia. No, po całej ścianach są wyróżnione. Tu tak samo zwycięstwa w konferencji, zwycięstwa, pokazanie się w NCAA Tournaments. Więc tutaj wchodzimy teraz do pokoju wideo. On niestety jest zamknięty, więc tu jest tak zwany video room, gdzie odbywają się raporty scoutingowe, przygotowanie przed meczem, jak to wygląda. Wiadomo, dużo, dużo uwagi tutaj przykładają trenerzy na przygotowanie się przed przeciwnikiem, więc tu dużo czasu jest spędzanych. Wiadomo, tu jakieś przyrządy, czy serwująca maszyna, czy taka dorzutka do piłki, tutaj dla rozgrywających. Więc tak wygląda ta sala, nic takiego, ale tak jak mówię, jest to duży plus, że masz do dyspozycji swoją salę z trzema boiskami. Nie musisz się martwić, czy o godzinie 12 jest sala dostępna, czy nie. Nie musisz martwić się, czy zawodniczka może przyjść w środku dnia i sama zrobić jakąś robotę. Jak widać, tu dziewczyn rzeczy zostawione są jeszcze. No i tak to wygląda. Tutaj trening jest przeprowadzany codziennie, czasami sparingi w drugim semestrze, ale tak jak mówię, tutaj są treningi, a mecze są w innej arenie.